Cześć, cześć, z tej strony Kubek z Dave, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj gramy w te jakby teraz popularne Doorsy z snajperem, który dawno nie był na kanale. A to bardzo ciekawe.
O, racja. I w ogóle siema, widzowie.
Trochę mogą być lagi, nie wiem dlaczego. Pewnie będę.
No bo to jest duża i porządna gra.
No tak, ja mam wszystko na zero oprócz. O kurde. Dobra.
Co, lepsze dostałaś?
Nie, dobra, wchodzimy do windy. Ty wchodź pierwszy, żeby cię nie wywaliło.
Jestem.
Dobra, tym razem działa.
O, w końcu pokazało nas dwójka.
No, bo przedtem nie działało.
No i nie pokazało nawet, ilu nas jest. To ty se kup coś w sklepie, a na potem kupuję lightera.
Znaczy, to znaczy, ty możesz kupić.
Bo mi się nie chce szukać, szczerze. A 600 końców do czegoś zobowiązuje.
Ty możesz kupić, ja nie wiem. Nie wiem, lightera brać, bo ja mam tylko 69 coinów.
To co? Dobra. To co, zamknąć sklep?
No, zamkniemy. Później sobie znajdziemy lightera.
No. Ja nie będę musiał. Już mam.
Dobra. My w to graliśmy, my wiemy gdzie co jak.
No. Bierzemy coinsy, oczywiście klucza. Pff, ale to zarąbiście wyglądało.
Dobra.
Nie serio, z drugiej osoby patrzy, to jest zarąbiste, no.
Mogę otworzyć? Dobra, idziemy.
Się. O, piękny obraz. Marbles. Co, zaraz, zaraz. Grove Street. Normalnie GTA San Andreas, nie? Kredki.
Jest rush?
Nie? Pewnie się wystraszyłeś jakiegoś małego laga, bo czasem...
Nie, bo właśnie nie, jak wszedłem do pokoju, to normalnie ten.
Jezu!
Co?
Pająk mi wyskoczył. Ja bardziej się boję tego pająka niż każdego innego potwora. Muszę teraz plasterka szukać, jestem biedakiem.
Chodź.
O, latarnia.
Idziemy na górę, tak?
No, <laughs> bo tam są poszarpane trochę te drzwi.
Dopiero co siódmy ten.
No, dopiero, ale...
Mów kiedy rush idzie, nie?
No, ale to też po części słychać. O, światło!
Jak ja się.
Dobra, lecimy na górę. Na dół, znaczy się. No fuck. Ej, użarł mnie, a ja się na niego spojrzałem.
A, bo ciebie użarł już?
No, a ja się na niego spojrzałem sekundę za późno.
Znaczy ja szybko ten. Przeszedłem, bo ja ten. Lighter?
Teraz masz lajka.
O dobra.
No, dobrej jakości. Wcale nie China. Chyba że gra jest China, to jest.
Czemu ja słyszę jakby taki wiatr?
A, bo na dworze jest burza.
Znaczy to wiem, ale no bardzo dobrze to słyszę. E!
Jezu, ale długo leci. Dobra, wychodź. To cię nie użarło. Ją. O, już jest przy remoncie. Dobra, mam spera, ale to mi po co, jak ja plastra potrzebuję.
O! A nie.
Tak, tu jest klucz.
A czemu ty potrzebujesz plastra? Coś ci użarło? A, ten. W ciemnościach się użarł.
O, Screecher. Screecher.
Albo klucz, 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 klucz. O, masz klucz, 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 masz, klucz, masz.
Tak. Ciemny pokój, ale to pewnie w lewo albo prawo.
Uja widać.
Lewo. Chyba że to jest. Nie mówcie mi, że tu mamy szukać klucza od plasterek. O, mam klucz, mam klucz, mam klucz. Shit, użarł mnie. Idziemy na lewo, na lewo, szybko. Ja się muszę rozglądać, bo już mnie jeszcze raz mnie psyknie już po mnie. O fuck.
A mi się już lighter kończy.
No.
Jest dobra.
Damn.
O.
Ja muszę teraz tańczyć dookoła. Ja mam strasznego loła. Jak teraz będzie ten wielookowy potwór, to on mnie zarąbie.
No tak.
Ja muszę plastra szukać.
Wielooczny. Opa, jaki obraz.
No. I w ogóle mam klucz.
Ja też wziąłem przypadkowo właśnie.
Nie, ale to tak się ci zniknie. Niestety nie można wziąć go na tylko tą tym.
E! Rush.
Dobra. Ale szybki jest, co nie? Normalnie McQueen.
Nie zapalaj. Lecimy tu na prawo, znaczy się. Albo na lewo, to już zależy.
Znaczy, mi się już skończyło, nie?
O nie. Dobra. Na prawo i tu.
Michał, ty byłeś przy tym.
No wiem. Co, diament tu był?
What?
Ja dostałem za diamenta, nie?
O! To jest lighter?
Dosłownie.
Nie, to nie jest lighter. To jest lighter? Nie, nie wiem.
Nie. Jak nie możesz go chwycić, to najpewniej nie. Nie, to nie to. O, tu jest duży. I mały, mały, mały.
Dobra.
Tu.
I za kominkiem, nie?
No. Czekaj, tylko zobaczę sobie szafę i lecimy.
A miałeś jeszcze... Aha. Nie, nieważne.
Nie, bo ja teraz muszę każdą szafę sprawdzać za plastrami, nie?
O, trzeba będzie ten. Czemu to tak puka w drzwi coś?
To jest straszak. O.
Jep.
Dobra, do przodu ciśniemy. O! Idealnie za nim walnął. Dobra. Hop. Ale szczerze muszę powiedzieć, że dobrze idzie.
Jak na razie, nie?
No.
Bo jakby my już w to graliśmy, nie?
O, już w tym pokoju, co będzie teraz, jak zamrugałem światła, nie zamrugały. Dobra, ale już jest możliwość, że będzie ten biegacz. Dobra, to ja tu przeszukuję sobie szafeczki za...
No. Znaczy niedługo będzie pewnie.
Masz lightera kolejnego.
O!
No, zablokowałem się o lampę. Ciemno! Ale się łatwo otworzył. Dobra, idziemy na...
I co to było za puk puk?
Oko, nie chowaj się.
Ja się wystraszyłem trochę tego oka. O.
Nie, bo tylko Screecher może ci wywalić, jak jesteś długo w ciemnym pokoju, to są oczy.
A właśnie, ej, właśnie Michał. Gdzie biec, jak będzie ten biegacz?
Tam, gdzie jest jasne światło. Takie niebieskie światło, nie? A jak masz wywalające się na ciebie przedmioty, to po prostu kucaj. Chodź. To już ten pokój.
Znaczy, bo wiesz, ja przedtem biegłem w prawo. Ja przedtem...
Nie wbiegaj w ogień ani łapy. Najważniejsza zasada. Nie wbiegaj w ani ogień, ani ręce, bo już po tobie wtedy. Dobra. Crouchuj. Lecisz. Dobra. I teraz przód.
A przód!
No. Spokojnie, przed tobą jest. Lewo. Lewo, prawo. Lewo. I do drzwi. Za tymi drzwiami po prostu już wstań. Brawo! Cholera, ja mam tak mało HP. Shit, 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 shit. Jak ja nienawidzę Screechera, jeszcze tu będzie pewnie. Rozejrzyj się. Dobra, miałem Screechera. Fu! Fuck. Przeżyłem. Nie, ale nawet jak teraz będę miał w szafie pająka, to już po mnie.
<laughs>
Bo pająk zabiera jakieś 20%, a ja mam tylko 10%. O jest. Nie, ale dosłownie.
Dobra, to chodź. Nie, bo trzeba trochę tych...
Dosłownie, ja mam tylko 10% życia. Mam nadzieję, że error nie zabiera życia, bo jak error zabiera życie też, to też już... Tu są drzwi.
A, dobra.
Dobra. Przez chwilę mi się wydawało, że będzie ten biegacz, ale w dużych pokojach to on nawet się nie pojawia, nie ma prawa.
Szykujemy wszystkie szafki na wszelki. O kur... Hello there.
Tak, to jest najstraszniejsze.
Little Spidey Encounter Timonti.
Ale pająk tu jest najstraszniejszą rzeczą w grze. Nie ma straszniejszego jumpscare'a.
To tak wyskoczyło, to...
Małego loła! Dobra.
Co?
Nie, bo pająk mi skoczył. Ja prawie zdechłem. Ja miałem z 5%. Tylko!
Dobra, uspokoić się trzeba teraz. Masz klucz?
Nie. A dobra, był na półce.
Ha, ja tego nie zauważyłem.
No, bo on może być nawet na ścianie. I zegarze, obrazie, łóżku.
Eee!
I don't have lighter. O, ty kudo.
Ej, otwórz drzwi, bo ja nie mogę. O! Kucnij, kucnij. Po prostu kucnij i wejdź.
50 drzwi. A ile to jest?
Kucnij i bądź ciągle na kucaku, jak wejdziesz.
Wiem! Patrzyłem, jak ty to przechodzisz.
Ciągle. Szukaj takich podjaśnionych książek. I ja mam gorzej, bo mi zniknął. Ja go nie widzę.
Ja widzę.
A dobra. Jest, tylko mi się na chwilę tekstura nie załadowała. Dobra, i powoli teraz idziemy. Powoli. Ale tylko na kucaku. Jak on cię zauważy, to do kąta na kucaku, ale też tak, aby w ciebie nie wlazł, bo jak w ciebie wlezie, to też po tobie. Dobra, uważaj, czekaj, stój. Gdzie jesteś?
M.
Żyjesz?
Ta.
Dobra, jesteś po prawej?
O, tu on był, dobra.
O kurde, idzie, idzie znów na lewo. Ja stoję przy drzwiach, bo tam jest najbezpieczniej, jak się kuca. On w ciebie wtedy nigdy nie wlezie, nie? Dobra, jak ja go zauważę na górze, to mamy takiego chilla, że możemy spokojnie chodzić, ale jak widzisz drgania ekranu, to podejdź do bezpiecznego miejsca.
No on akurat wszedł tam, gdzie ja chcę.
No właśnie, on ma taki proces, że idzie na górę, na dół.
Miau!
Stój! Po prostu stój.
Już?
Dobra. I szukaj po prostu na półkach książek. One będą na półkach.
Mam.
Uwaga, idzie, idzie, idzie. Wejdź do rogu, wejdź do rogu, wejdź do rogu jakiegoś. I to na prawo, na prawo, na prawo.
Dobra. Zszedł. Elo? Dobra, ale ciągle na kucaku. Nie wstawaj ani na chwilę.
Wiem.
Jak wpisujesz kod, to on też cię widzi i ten kod się za każdym razem resetuje. Jak się go źle wpisze. A do drzwi on rzadko, rzadko dochodzi. Dobra, teraz musimy chwilę postać, jak on zejdzie na dół, bo tam ma dłuższy proces, szukamy książek. Jak tu nic nie znajdziemy jeszcze, i ja idę po kartkę i potem szukamy dalej.
Okej.
Bo tam jest jeszcze kartka z kodem.
Dobra, jest.
Idziemy tu, musimy przeszukać tą stronę i tu nic nie ma.
Z drugiej strony też nie ma.
Dobra, do drzwi, do drzwi, do drzwi, do drzwi. Do drzwi, bo on idzie.
Tutaj, poczekaj. Nie wpisuj kodu, bo ja tutaj stoję i kucam i czekam.
Dobra, idź na dół. A nie, nie idź, nie idź, nie idź.
Szedł?
Dobra.
Szedł.
Skoro wszedł, to my możemy też. Tylko powoli. I jak tylko zauważysz, że już idzie do schodów, skryj się, skryj się za schodami. Gdzie jesteś? Halo?
Ja jestem przy tym. On idzie na górę.
Przy drzwiach?
Nie, ja, można tak powiedzieć.
Damn. He got me.
Zginąłeś?
No, zauważył mnie, ale obserwuję cię, obserwuję. Tylko muszę sobie wyłączyć statyki. O. Dobra. On się zbagował, leży. Nie, serio, on leży.
<laughs>
<laughs> Po raz pierwszy widzę tego tak bardzo zbagowanego. Dobra, jeszcze zniknął mi czas, w którym mogę się revive'nąć. Jak tylko zauważysz, że zaczniesz szybko ruszać nogami, skryj się za schodami, tam gdzie ja byłem. Bo ja po prostu się ruszałem i zapomniałem, że on może mnie wtedy zobaczyć, jak się ruszam.
Gdzie jest ta kartka?
Dobra, pójdź do rogu, pójdź do rogu, za tobą. Do rogu, który jest za tobą. Na razie.
<laughs>
No. <laughs> Dobra. Możesz iść od lewej strony, czyli do przodu, do przodu. Do przodu.
Dobra.
Teraz jak dojdziesz do końca, idź w stronę lewo, znaczy przód. Przejdź obok drzwi na chwilę. <laughs> Jezu, co on odwala. Dobra, szukaj książek. Ja ci pomogę, bo ja też je teraz widzę. Dobra, tu nic nie ma. W tym przedziale raczej też. O, jest, jest!
Gdzie?
Żółta książka za tobą. Za tobą, o tu, no, żółta książka. Teraz widzisz tam takie stanowisko, gdzie się świecą partikle?
Where? Gdzie?
No, przed to, za tobą. O. No, tam przy dużych oknach, tam gdzie jest dużo okien. Za tobą.
A tam.
O, tu. No, teraz wejdź za ten regał i tam masz taką kartkę. Spróbuj ją wziąć.
Mam.
Dobra. I jaki jest kod? X, dobra, X masz, gwiazdę masz, koło masz, kwadrat. Kurde, musisz znaleźć jeszcze kwadrat i coś jeszcze. Tylko co to jest?
Poczekaj, gwiazda. Coś jest, kwadrat.
Nie, X. A, gwiazda X, coś tam, coś.
Koł X. To tylko kwadrat.
No, kwadrat. Tylko pytanie, gdzie on jest? O kurde. Dobra, idź do kanta powoli.
Oj, oj, oj.
Ale dlaczego on jest taki zbagowany? Ja się pytam, czemu on się wywalił?
Gdzie jest kwadrat?
On się tak mną nażarł, że się wywalił, co nie? Ej, co się z nim dzieje?
Oj, oj, oj.
Dobra, może gdzieś na górze? Nie. Dobra, weź przeszukuj te półki, aż w końcu znajdziesz. Okej. Patrzę, czy go nie ma, ale raczej nie.
To?
No, podnieś, podnieś, podnieś!
Ja nie mogę.
No raczej. No, musisz.
Nie, bym musiał wstać wtedy.
To na chwileczkę od razu kliknij i kuc.
3 kwadrat.
Ale z trzeciej osoby to ta gra by nie była straszna, co nie? Uważaj. On idzie na górę. Nie idzie. On się zbagował.
Ale on jest obok mnie, co może wyczuć, nie?
Podejdź do ściany bardziej. Dobra, teraz idź letko i powoli. Dobra, teraz poczekaj, bo zawraca, zawraca. Jezu.
Gdzie on jest?
Ja go widzę. On stał tam, gdzie jest, czyli pomiędzy dwoma słupami, nie? Tam na lewo od ciebie. Oj, lepiej, abyś na razie tam nie szedł. Dobra, teraz możesz tam iść. Odszedł. A nie, nie odszedł. Jest dosłownie przed tobą. Dobra, podejdź lekko do tamtej półki. Może cię nie zauważy. Kurde, myślałam, że on przez chwilę wstał. Ale widać, że się upił lekko.
Co?
Cofaj się lekko. Teraz jego sekwencja jest powalona. On nie może wejść na schody. Bo widzisz, co się z nim dzieje, jak on próbuje wejść na schody. Podejdź do posągu i tam chwilę poczekaj. Dobra, i...
Kim ty grasz? A.
Dobra. I teraz. Dobra. Teraz poczekaj. Możesz w sumie podejść bliżej posągu. Tylko postaraj się, aby na niego nawet nie wejść. Dobra, on ciągle siedzi wywalony. Wywalony jest. Tylko że jakoś nie chce mu się ruszać. Weź się trochę cofnij, bo on może cię złapać. Nie, nie ruszaj się, nie ruszaj!
Dobra, poczekaj.
O kurde!
Co? Ej, jak on cię zabił?
Znaczy, ja się ruszyłem? Jakby on ten wstał.
Dobra, dobra. Kurde, a miałeś wszystkie figury. Tym razem to przejdziemy.
Nie, dobra, to będzie koniec na ten odcinek.
Dobra, to poza odcinkiem chociaż?
Tak, poza odcinkiem możemy. To by było na tyle.
No dobra. To kliknij dom.
Próbowaliśmy, nie wyszło. Próbowaliśmy, nie wyszło. Więc my lecimy dalej se grać. A my się widzimy w następnym filmie. Do zobaczenia.
Dobra.
Cześć!